Praca wre. Od jesieni dwa tysiące czternastego roku budowlańcy działają na terenie kompleksu szpitalnego przy ulicy trzydziestego stycznia. Powstaje tam łącznik, w którym w nowoczesnych warunkach będą leczeni pacjenci z powiatu tczewskiego. Zadanie, na które od lat czekali chorzy i ich rodziny, ruszyło dzięki unijnej pożyczce Jessica. Projekt nabiera już kształtu, zagospodarowywane jest już nawet otoczenie. W sąsiedztwie budynku powstaje fontanna.
No to już teraz są ostatnie jakby roboty końcowe, budowlane, wykończeniowe, które do trzydziestego września mają być zamknięte. Od trzydziestego września rozpoczną się odbiory ze strony przeciwpożarowych wymogów oraz wymogów sanepidu.
Rozumiem, że odbiory zaczynają się, co oczywiście nie oznacza, że pierwsi pacjenci już w październiku będą mogli się tutaj przenieść. Jak to wygląda?
Nie, nie do końca, bo po odbiorach dopiero i przeszkoleniu personelu, bo pojawi się nowy sprzęt, wyposażone trzy nowe sale operacyjne. Personel musi być przeszkolony i będziemy dokonywać sukcesywnie etapami uruchamiania poszczególnych właściwie pięter i poszczególnych części bloku operacyjnego, działu intensywnej terapii. To zorganizujemy na zasadzie pewnego harmonogramu. No dumne jesteśmy z całego przedsięwzięcia, ale najbardziej to z sal operacyjnych, nowych pięknych sal z wyposażeniem oraz oddziału intensywnej terapii. To nam się marzyło, to jest zgodnie z wymogami i w przeciwieństwie do istniejącego teraz tej rzeczywistości, to nowy blok operacyjny to jest krok milowy.
Rozumiem, że to też jest szansa na nowe kontrakty dla szpitala.
Chcielibyśmy, a wszystko jest przed nami. Kontraktowanie w przyszłym roku.
Jeszcze jedno pytanie o warunki dla pacjentów z Tczewa i okolic. Co się najbardziej zmieni, jeśli chodzi o to, o, o sale, w których będą hospitalizowani?
Oczywiście dostęp z trzech stron. Sale będą jasne, przestronne, z możliwością skorzystania z toalet, ale jeszcze na korytarzach te łazienki będą się znajdowały. Natomiast wizualnie posiadanie parkingów. Będzie możliwość zaparkowania samochodu, udania się do konkretnego oddziału, centralna izba przyjęć, uporządkowanie ruchu pacjenta. I chcielibyśmy, żeby w tej centralnej izbie przyjęć pacjent nasz był jakby zidentyfikowany w zakresie swojej potrzeby usługi medycznej od razu i ukierunkowany w konkretnym celu, czy do obserwacji w oddziale, czy do obserwacji w innym szpitalu, bądź do wypisania w domu. Czyli ta usługa medyczna miałaby być od razu konkretna i jakby szybko wykonana.
Prace związane z budową obiektu zakończą się jeszcze we wrześniu. Później ruszą procedury odbiorowe, a pierwsi pacjenci mają trafić do nowych sal w dwa tysiące szesnastym roku. Budowa nowego obiektu kosztuje dziewiętnaście milionów dwieście tysięcy złotych. trzy i pół miliona ma pochodzić z kasy starostwa, trzy miliony szpitala, a reszta z unijnej pożyczki Jessica.